'Cause I'm a fire starter.
Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest kolejny odcinek z Hide'n'Seeka, czyli kolejny raz gramy w mini-gierki. I pierwsze co to, póki pamiętam, bo oczywiście później bym zapomniał, chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za 1200 subskrypcji. No bo myślę, że jest za co dziękować. Okej, zaczynamy za 3, 2, 1 i PUM! I tutaj mamy latest death, dlatego nie, nie chcę ciebie. Delete, tak. Mamy mapę, którą myślę, że wszyscy pamiętają. Czyli to jest ta mapa taka, która wyszła jako jedna z tych pierwszych map. Tam widzę te biblioteczki, więc tam się udajmy. O! O, mogę tak wchodzić, wow! Dobra, to wejdźmy tutaj. Ej, co? Da fuck? Da fuck, da fuck, da fuck. God damn it. Czekaj. Fuck, już tam dalej nie... Dobra, mniejsza o to. Stójmy tutaj. Albo tam nie mogę, kurde. Dobra, nie, to stójmy tutaj. Chociaż on nas znajdzie, więc... Fucking. Dobra, bez kitu. O tak, tak, dzięki. Dzięki, nie musiałeś, naprawdę. Frajerze. Ale chodź tu, bo mi psujesz ten. Psujesz mi szyki, więc chodź tutaj. Chodź tu na dół, gdzie tam idziesz. Dobrze, no chodź, ej, nie. Ta fuk, u góry też są biblioteczki. Ale cioty. Nie, ja chcę tam iść, fuck, będę pierwszy. Dobra, tutaj jestem. Okej, okej, okej. Cioto, gdzie się tam pchasz? Ja tego nie rozumiem. Poczekajcie, bo on mi tu gdzieś bił. Głuptasek. <laughs> Nie, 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 na szybko, szybko. O, dobra. Już mi się zaczyna odliczanie i jestem solid. Jestem solidnym bookshelfem. Możesz przestać. Dziękuję. O, już go dopadli. Ha. Ha, ha. Pam, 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 pam. Tak jak mówię, że Minecraft na modach, jeśli by ktoś umiał, znaczy umiał, no chciał i potrafił, to zachęcam do stworzenia dla mnie paczki. Dla mnie i dla tej osoby, która mi to zrobi, będzie ta paczka na wyłączność. Więc myślę, że to by było spoczko wtedy. A jak nie, to ja tam sobie znajdę odpowiednią osobę do stworzenia tej paczki, bo już mam pewien typ, tylko pozostaje kwestia czasu. No i kwestia modów, bo jeszcze nie wszystkie mody wyszły na 1.6.2. Ja sobie wezmę gumę do żucia oczywiście.
Okej. Dobra. I czekamy. Jest przewaga osób, które szukają. Przewaga umysłowa chyba też, bo nie wiem, po co ten bookshelf wszedł tam. Ale ja tu jestem w miarę dobrze schowany, więc nie będę psuł tego szyku. Chociaż gdyby tutaj jedna osoba stanęła, to byłoby w porządku. Ale mniejsza o to. Stójmy jak stoimy. Dobrze, Knelis. Myślałem, że mnie dojdzie. Lol, spadłem sobie. W sumie to tutaj ta górna strefa jest identyczna jak na przykład tutaj sufit, więc można by się gdzieś też schować jako podłoga do tego, nie? Tam u góry. Tylko że tam jest dziura i się przez nią spada na dół. I to też nie za bardzo pyknie, o tak powiem. Nie wiem, czy mam telefon wyciszony, żeby mi tutaj nic nie dzwoniło. Tak, wyciszony mam telefon. Dlatego jest dobrze. Coś mi tutaj na Facebooku napisało, to nie chcę ciebie. Coś mi się czai tutaj, jakiś typek. O, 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 fuck, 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 Jezus, Jezus! Nie, proszę nie! Nie, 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 idź do góry. No, no idź, idź, dobrze. Teraz ci będą tędy uciekać. <laughs> Ale dekiel, żal. Ale w sumie dobra sprawa, idzie tam typek, to ty uciekasz tędy. Dobra, zszedł. <laughs> Ej, bekowe, bez kitu. Tylko gorzej, jak ich wejdzie dwóch. Wtedy zawsze można uciec na dwór, nie? <laughs> Ty tam nie pasujesz. Nie wiem, czy wiesz. Fuck. Coś czuję, że skończy nam się kariera w tym momencie. A, jednak nie. Neo Smash. 40 sekund. No co ty to... A w końcu wejdzie dwóch. Jeden będzie czekał tu, a drugi pójdzie do góry. Dlatego typie... Nie wiem, kim jesteś, ale o, dzień dobry. <laughs> Do góry. Dziękuję. Powiem wam szczerze. Jezus! Jezus! Dobrze, i 7, 6, 5. Przetrwamy to. Raczej, chyba. Bo 3, 2, 1. Okej, fuck jest. Dostałem 40 tokenów.
I mam ich już teraz 1275. Coś sobie kupimy, ale jest dopiero od 3000, prawda? Tak. Dlatego jest ciężko wbić, dlatego zrobimy sobie lekkie cięcie. Widzimy się na kolejnej arenie za chwilę. Okej, no jesteśmy na kolejnej arenie. Patrzcie się. <laughs> Coś mu ten skin nie wyszedł, ale mniejsza o to. Ja sobie tak pomyślałem, żeby na przykład nie zrobić sobie skina takiego, że na przykład tylko nogi są, a reszta jest przeźroczysta. I na przykład zrobić sobie skina, no nie wiem, na przykład dirt. Tu prosiak. Prosiak! Prosiak! No, no. Jestem kim? Cobble wall? Da fuck, to będzie ciężko. God damn it. Będzie ciężko, ciężko, ciężko. Czekajcie, idźmy za tamtym, bo on też jest. A może tutaj gdzieś jest coś takiego. Jezus. Ciężko będzie naprawdę. Fuck, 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 fuck. Dobra, a ten typ już szuka. Dlatego no, no, no. Się wkopałem i to ostro. Kurde. Poczekajcie, spitolimy mu. I teraz nie wiem, jak tam wejść, ale dobra jest. Jesteśmy w środku. Tamten typek chodzi gdzieś. Gdzie się tu wchodzi? Nie tu, od drugiej strony, okej, będę wiedział. Tylko, że tak. To jest ten blok, nie? Derp face. <laughs> No dlaczego tutaj nie mogę? Hello? Okej. No come on. A fuck, no już było, no dawaj. 4. Dobra. Ja tu stoję, tak? No powiedzmy, tylko nie wiem, czy w tę stronę, czy w tę stronę. Wolałbym w tę, no ale... Ta kryjówka dupy nie urywa, powiem wam szczerze. I uciec stąd będzie ciężko, no ale... Hehe, no dobrze, niech już będzie. 220 sekund. Przynajmniej tyle, że jesteśmy ogrodzeni tutaj murem, nie? I niektórzy nie będą w ogóle umieli tu wejść, no ale...
Aha, pisaliście mi też, żebym nagrywał Hide'n'Seek z kimś. Być może będę nagrywał, ale z drugiej strony nie widzę sensu. Bo przecież i tak się nie widzimy. Więc... A na przykład jak ja będę innym blokiem i ten typek, z kim będę nagrywał, będzie innym blokiem, to i tak się musimy rozdzielić. Więc jaki to ma sens? No ale jeśli chcecie, to mogę nagrywać z kimś. I muszę też zobaczyć, po ile jest tutaj premium. Bo no czasami ciężko wbić na serwer, a na arenę, a wolałbym grać zawsze, gdy tylko mam ochotę. Ha. Taki jestem rozpieszczony. No nic. Play League of Legends. Nie, nie będę grał w League of Legends. Hiders Noobs. Powiedziałbym, że Seekers. No ale niestety wolę nie, bo jeszcze mnie znajdą. Coś tam go bije. Mapa jest spora. I powiem wam, że znaleźć jeden, znaczy znaleźć w tylu klockach, co tu jest, znaleźć taki jeden charakterystyczny. Zabiło go, żal, <laughs> jaki żal, po prostu nubencjusz. Znaleźć jeden charakterystyczny, który jest właśnie nie blokiem, tylko graczem, jest ciężko. No ale trudno. W końcu za to im płacą, nie? Coinsami oczywiście, tam coś się rusza. Nieważne. O, tu typek jest spitalej. Spitalej. Dobrze. Zanim będzie biegł ten. Tam jest ściana, nie? No. Aha, on jest już tam, okej. <laughs> Serio? Na drzewie? Sky Spider. Jakby tam się dało wbić. Albo tam. Flyhack, nie? O, mogę się poruszać tylko po obrębie tego bloku, ale fajnie. Drp, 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 drp. Dobrze, jest pięciu szukaczy. Ja wiem, jakby to nazwać. No, szukających, to już się trochę znudziło, więc no, seekersów niech będzie pięciu. Troszkę lamią. Dlatego ja im pomogę. Poczekajcie. Ja im troszkę pomogę. Fuck.
O fuck. Fuck. Jak mnie nie znajdą, znaczy jak mnie nie dojadą, to są takie nuby. Ale nuby. <laughs> Nie, nie, dlatego to nie było sensu. <laughs> No ale tak jak mówię, no nuby są i tyle. Dobra, więc to by było na tyle dzisiaj. Dwie areny, żeśmy zagrali, dwie wygrane. Druga taka trochę fartem, no ale w sumie po co wychodziłem, więc... Dobra, więc to by był... Czekajcie, nie mogę sobie trafić. O! To by był kolejny odcinek z minigame'ów i kolejny odcinek z Hide'n'Seeka, który jeśli się Tobie podoba, nie zapomnij ocenić go klikając łapkę w górę, pisząc pozytywny komentarz, a także subskrybując mój kanał. Tymczasem ja się z nim żegnam. Dzięki za